Lwijmy stąd, bo burza na nas wali, hej, hej, bo burza na nas wali. Lwijmy stąd, bo burza na nas wali, burza niech to wszystko szlag. To jest szanta, która po prostu chyba wszystkim wpadła tutaj w ucho i wszyscy już ją chyba zapamiętają.
Ania, do prawego szota! Szybciutko!
Hej, to było coś, zniknął w morzu jakiś ktoś. Hej, powiedz, który tam, jakiś znowu było gram.
Witam serdecznie, nazywam się Andrzej Kopytko, jestem kapitanem jachtu Trudelfia, która w tym roku w ramach programu edukacji morskiej w Gdańsku współuczestniczy i realizuje rejs z młodzieżą, laureatami konkursu plastycznego. Mamy za sobą dwa tygodniowe rejsy. Pierwszy udało się zrealizować do Szwecji, kolejnego no niestety przez pogodę nie udało się zrealizować w ten sposób, natomiast udało nam się opłynąć część polskiego wybrzeża, zobaczyć polskie porty, dopłynąć do Słowińskiego Parku Narodowego, zwiedzić go, a na koniec uwieńczyć ten rejs udanym startem w regatach o Puchar Korsarza. I w ramach programu edukacji morskiej realizowany jest konkurs plastyczny pod tytułem How do we see the Baltic Sea? Zostały zaproszone dzieci z krajów właśnie nadbałtyckich do wzięcia udziału w konkursie. Wpłynęło bardzo dużo prac plastycznych, grafik i laureaci właśnie tego konkursu wystartowali, popłynęli na morze. Tydzień czasu mieliśmy okazję przede wszystkim zbudować załogę. Od samego początku młodzież została podzielona, jak to w zwyczaju żeglarskim, na wachty, gdzie podczas swojego pobytu na jachcie, podczas rejsu wykonywała różne czynności.
Wszystko tak jak było. Beata do prawego szota genakera. Marcin, ty do lewego. Mateusz do grota. Tylko najpierw grota przesuńcie po wózku.
Najbardziej podobała mi się zgrana załoga i zwiedzanie polskich portów, które naprawdę są piękne.
Mi się najbardziej podobała żegluga, pod żaglami, bez silnika, fajna zabawa.
Przede wszystkim węzły i zgrania, bo jednak załoga musi się trzymać razem.
Mieli okazję nauczenia się podstaw właściwie rzemiosła żeglarskiego, jakieś podstawy z węzłów, podstawy z nawigacji, oznakowania statków, nawigacji w nocy, a przede wszystkim nauczyła się współpracy, pracy w zespole i myślę, że to jest jak gdyby wartość, którą mam nadzieję wyniosą i która tak najbardziej przyda im się w życiu.
Naprawdę dużo się nauczyłam na tym rejsie.
Nauczyłam się wiązać węzły. Na pewno moja kuchnia się też polepszyła. Praca zespołowa była naprawdę świetna. Bardzo dobrze się dogadywałam z wszystkimi. Wszyscy naprawdę byli super mili.
Na jachcie, na morzu zazwyczaj jest tak, że w tym czasie, kiedy ktoś śpi, ktoś inny pracuje, bierze odpowiedzialność za tych pozostałych, więc nauczyli się budować jakieś zaufanie pomiędzy sobą. I to mam nadzieję, że zapamiętają i to będzie jakąś tam może podstawą czy kolejnym krokiem w ich rozwoju. Mamy bardzo wymagające Bałtyckie Morze, które zawsze przy każdej okazji pokazuje swój pazur, a niejednokrotnie budząc przy tym grozę, szczególnie u osób, które są pierwszy raz na morzu, które mają pierwszy kontakt z żeglarstwem. I tutaj zawsze po takich rejsach widać pewien postęp. Dzieci uczą się radzić sobie w różnych trudnych sytuacjach, pokonywać własne słabości, strach. I myślę, że to są też takie wartości, które w życiu przyniosą im korzyści.
If I get the chance to sail in the future, I will definitely take it.